Łazienki Królewskie, Puzzle kuratorskie.
Dzień dobry, nazywam się Dorota Juszczak, jestem kuratorem zbiorów malarstwa w Łazienkach Królewskich. Chcę dziś Państwu opowiedzieć o tym, co się kryje na odwrocie obrazu. Na przykładzie pejzażu Willema van Bemmela, mało znanego holenderskiego malarza czynnego w drugiej połowie siedemnastego wieku w Norymberdze. Pochodzi on z kolekcji Stanisława Augusta. Wiemy o tym z inwentarzy i różnych archiwalnych dokumentów. Większość obrazów z królewskiej kolekcji ma zresztą na licach, czyli na wierzchu, czerwone numery królewskiego inwentarza. Tutaj akurat ten numer jest nieczytelny, być może został zatarty w czasie jakiejś starej konserwacji. Nas interesuje jednak dzisiaj to, co się znajduje z tyłu obrazu, w tym wypadku na tylnej części deski, bo pejzaż van Bemmela został namalowany na desce. A oto i odwrocie obrazu. Proszę zobaczyć, jaką mamy tu efektowną plątaninę różnych numerów i nalepek. One tworzą niemal osobną dekoracyjną, abstrakcyjną kompozycję. Każda z nich mówi coś o losach obrazu. Musimy oczywiście je umieć zinterpretować i odczytać. Po pierwsze rzuca nam się w oczy ten wielki biały numer i monogram S A, który wypełnia dużą część powierzchni deski. Nie jest to wcale monogram Stanisława Augusta, choć na pierwszy rzut oka tak właśnie mógłby się nam kojarzyć. Wybitny badacz i konserwator sztuki Bohdan Marconi ustalił, że tak właśnie znakowane były obrazy z kolekcji Augusta Sułkowskiego w Rydzynie. W początku lat siedemdziesiątych osiemnastego wieku, a na pewno przed tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym rokiem, Sułkowski sprzedał albo podarował Stanisławowi Augustowi pewną partię, nie wiemy zresztą jak dużą, obrazów ze swojej kolekcji. I na kilku zachowanych do dziś w Łazienkach obrazach pochodzących z Królewskiej Galerii takie właśnie widnieją duże białe numery. Mamy tu zatem dowód, że obraz van Bemmela, który był własnością Stanisława Augusta, wcześniej był w posiadaniu Augusta Sułkowskiego w Rydzynie. Przy górnej krawędzi deski widnieje z kolei duży czerwony numer I E N pięćset dziewiętnaście. To jest numer rosyjskiego inwentarza Łazienek, sporządzonego w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku, czyli za czasów cara Mikołaja pierwszego. Ten inwentarz znajduje się dzisiaj w Archiwum Głównym Akt Dawnych w Warszawie. Łazienki były własnością rosyjskich carów od tysiąc osiemset siedemnastego roku, bo spadkobierczyni króla, siostra księcia Józefa Poniatowskiego Maria Teresa Tyszkiewiczowa, sprzedała Łazienki wraz z całym wyposażeniem carowi Aleksandrowi pierwszemu. Gdyby więc na przykład na rynku sztuki gdzieś w Europie pojawił się obraz z podobnym numerem na odwrocie, wiedzielibyśmy, że pochodzi z Łazienek. W przypadku straty wojennej byłby to jeden z ważnych argumentów na rzecz odzyskania obrazu. Poniżej tego czerwonego numeru widzimy natomiast duży czarny N, to też jest skrót od numer, i cyfrę czterysta czterdzieści dziewięć, Ona jest częściowo zasłonięta nalepką. To jest na pewno numer jakiejś kolekcji jeszcze sprzed czasów, gdy obraz stał się własnością Sułkowskiego. Wygląda na pochodzący, na numer pochodzący z siedemnastego wieku, ale niestety nie udało mi się go dotąd zidentyfikować. Mamy tu jeszcze szereg nalepek. Nalepki z nazwiskami właścicieli, numerami inwentarza, pieczęciami pochodzą najczęściej z dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Wówczas zaczęto je umieszczać na obrazach. Nie wszystkie te nalepki umiem odczytać. Nie wiem na przykład, jakie jest pochodzenie małej nalepki o skośnych brzegach z niebieskim wzorkiem. Znajdujemy takie nalepki na bardzo wielu łazienkowskich obrazach. Przypuszczam, że ona pochodzi z czasów rosyjskich, pewnie z początków dwudziestego wieku. Bardzo ważną informację przynosi natomiast malutka nalepka umieszczona w prawym dolnym rogu obrazu z napisem R E W, to jest skrót od rewindykacja, i numerem. To jest numer spisu obrazów rewindykowanych, czyli odzyskanych po drugiej wojnie światowej. Te spisy są dzisiaj przechowywane w Muzeum Narodowym w Warszawie. Dzięki niej wiemy, że obraz został wywieziony przez Niemców po tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku i że znajdował się w Salzburgu w składnicy zrabowanych dzieł sztuki, skąd w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku powrócił do Polski. Jak więc Państwo widzicie, tył obrazu jest dla nas, a w każdym razie dla historyków sztuki badających dzieło, bardzo ważny. Może nie tak ważny jak to, co widnieje na jego licu, ale bez zbadania tyłu obrazu nie bylibyśmy w stanie odtworzyć dużej części jego historii.
Na białym tle pojawia się niebieski napis Odwiedź nas. W czarnej, prostokątnej ramce logo, liść przypominający koronę, pod nim napis Łazienki Królewskie.